Nic nie stoi na przeszkodzie, aby na konsylium stawić się z osobą towarzyszącą. Jest to na pewno cenne wsparcie, ponieważ osoba towarzysząca także ma prawo do zadawania pytań. Z moich obserwacji pacjenci różnie zapatrują się na uczestnictwo na takiej naradzie. Dla niektórych jest to dodatkowy stres i wolą usłyszeć informacje o planie leczenia od koordynatora, którego już znają i na tym etapie zdążyli się już nawet czasami zaprzyjaźnić, przyzwyczaić też do siebie. Dlatego ta, to przekazywanie tego planu leczenia i sposobu leczenia jest takie delikatniejsze, tak powiedziałabym. Często pacjentki mówią, nic nie zrozumiałam z tego, co mówili lekarze na konsyliu, co mam zrobić? Często język medyczny, jakiego używają lekarze, jest dla pacjentów nie do końca zrozumiały.